Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Lupus, witam was w kolejnym odcinku z gry Dirt 3, a właściwie to 3, bo on free nie jest, jest za kilka złotych na G2. Tak, bo tam go kupiłem. Swoją drogą w ostatnim odcinku mieliśmy skończony pierwszy kwartał sezonu, więc w tym odcinku sobie zrobimy kolejny kwartał sezonu. I swoją drogą taka krótka informacja jeszcze, na kanale teraz pojawia się troszkę mniej filmów z tego względu, że jak wszyscy wiedzą, zbliżają się święta małymi kroczkami, no bo właściwie już całkiem sporymi, mamy połowę listopada. I te święta się zbliżają, przez co większość osób, które pracują gdzieś to ma po prostu więcej zapierdzielów w pracy i tak jest też ze mną, przez co mam mniej czasu na nagrywanie tychże odcinków i mniej siły, kiedy wracam z pracy, żeby rozpocząć jakiegoś streama na przykład, więc te streamy po prostu się w tygodniu za bardzo nie pojawiają, a bardziej coś typu przed weekendem, weekend, no i ewentualnie tam poniedziałek, coś takiego. Dobra, rozpoczynamy sobie tutaj. I mamy tutaj Brymbo Blast, Buttermilk Ice Trophy, Aspen i tutaj mamy Rallycross. Ja nic z tego nie rozumiem. Snow Mass Sprint, Buttermilk Ice Trophy. Czy to będzie coś ze śniegiem? Chyba to będzie coś ze śniegiem. Okej, co my tutaj mamy? Okej, to są nasi nowi sponsorzy. Co mnie bardzo cieszy. I z tych sponsorów mogę sobie wybrać jakiś pojazd. Nie chce mi się za bardzo iść dzisiaj ponownie w punkty bonusowe, więc może wybiorę sobie jakiś auto, które po prostu będzie mi się podobać. Subaru Impreza, Peugeot 207, Mitsubishi Lancer, Ford Focus, Subaru Impreza i Ford RS 200. Spośród tych samochodów na śnieg, co by się mogło nadawać? Coś raczej, co będzie lżejsze, tak? 1200, 1200, 1200. Okej, to wszystko waży tyle samo, wszystko ma napęd na 4. Osiągi 560, coś mniejszego w takim razie. Subaru Impreza, Peugeot. Nie chcę jakimś Peugeotem jeździć. No dobra, niech będzie już to Subaru Impreza. Niech będzie. I taka ciekawostka jeszcze ode mnie. Ostatnio, jeżeli chodzi o twórców na YouTubie, no to troszkę się zmieniło. YouTube wprowadził nowe zasady udostępniania filmów. Teraz jako twórca właśnie i autor filmu muszę określić, czy dany film nadaje się do oglądania dla dzieci.
Welcome to Aspen. Here in the birthplace of extreme winter sports, you're not going to find a lot of pristine racing conditions.
To jest bardzo dziwne, bo to już jakby to tak pokrótce wyjaśnić, to generalnie rodzice już w ogóle nie muszą patrzeć na swoje dzieci, co oni oglądają w internecie, bo to już twórcy mają z góry przefiltrować to w ten sposób, żeby nieodpowiednie materiały do nich nie doszły.
Up in the Rockies, you're not only racing against other drivers, but your biggest competitor is Mother Nature herself. Anticipate those icy turns and watch your top speed.
Jest to dla mnie bezsens, bo to bardzo utnie na pewno zasięgi wielu twórcom. Mi to jak mi, bo właściwie to ja zasięgów <laughs> nie mam. Nie mam zasięgu, można powiedzieć, nie? Dobra, wyścig.
Lecimy z tym tematem. Nie przyjrzałem się nawet. O, dobra, tak wygląda. Bardzo dobre. Bardzo dobre auto, myślę, wybrałem. Bardzo ładnie wygląda. Dodatkowo ostatnio właśnie tak na odcinku zastanawiałem się nad tym, cholera, nic nie widzę przez te chmury śniegu. Ostatnio zastanawiałem się, z którego roku jest ta gra, ponieważ bardzo ładnie wygląda. I okazało się, że jest to gra z 2011 roku. A więc mogę śmiało powiedzieć, że w 2011 roku wychodziły naprawdę fajne gry. Bo podoba mi się ona pod względem mechaniki, fizyki, no i tego wyglądu, bo nie oszukujmy się, jest to ładna gra. Okej, ale skupmy się może bardziej na wyścigu, pozycja 3 na 8, okrążenie drugie na trzecie, czy ja zdołam wyprzedzić moich przeciwników, rywali przed linią mety. Okej, jednego mamy z głowy, ale do tego jednego to już chyba nie dotrę. Do tego jednego, do ostatniego. Gościu! Ono, coś ci powiem. Powiem szczerze, że może być mały kłopot z tym. Dobra, tu go bierzemy! Na drifcie tu wjeżdżam, kurde, jaki. No dobra. Byłby to ładny drift, gdyby się udał, ale że się nie udał, to nie był ładny. Ale dobra, no to nic, bo i tak, tak czy siak. Pierwsze miejsce, a to jeszcze nie meta, cholera. Czy to już meta? Dobra, to ja jeszcze nie zapraszam, nie? Bo to dopiero ostatnie okrążenie teraz robię. Ale w sumie raczej nie będzie to ciężkie. Hyc, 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 hyc. Swoją drogą jestem ciekaw, jak to wyglądało. O, z trybu pierwszoosobowego. Fajnie, bardzo ładnie. Wow. Bardzo ładnie to wygląda. Fajny, fajny dźwięk jest silnika. W sumie to czemu by tak nie zrobić sobie odcinka pod tytułem First Person Challenge. I chyba tak zrobię. Pierwsze miejsce Lupus YouTube. 2 minuty 2 sekundy, elegancko.
Yo, amigo, post that footage on YouTube.
Co on do mnie powiedział?
It rocks.
Yo, nigga? Nie, ale powiedział, że wrzucił to na YouTube'a. Dobra, tak zrobię.
Outstanding podium finish. This will really help raise your...
Gościu. Może twórcy gier, znaczy tej gry założyli z góry, że ludzie będą w to grać tylko po to, żeby <laughs> nagrać odcinek na YouTube'a, a nie dla samej zabawy. Ale tak nie jest, ja się dobrze bawię. Poziom szósty. Nie, siódmy. To jeszcze lepiej. I co my tutaj mamy? Co my tutaj zdobyliśmy? Proszę mi pokazać. Nowy sponsor Dalik Foda Offroad. Okej. Czyli będzie gdzieś offroad <laughs> prawdopodobnie. Tak zakładam. Co my tu jeszcze mamy?
You've been invited to compete in the Rockstar Transworld Clash.
Aha, okej, tylko to.
So far this season's progressing better than I ever expected.
Rockstar Trans World Clash. Super, super. Skorzystam, ale nie w tym odcinku. Dalej lecimy. To było Winter... Co? Winter Track National? Czy ja tutaj będę ciężarówką jeździł?
Okay, Land Rush is a bit like Rallycross, only bigger, And more aggressive.
Tak!
The off-road circuits are twisted with jumps, banks, and a whole lot of craziness to keep the races raw.
Jest, okej, jest to większy, bardziej agresywny, dużo wyskoków, dużo szalonych zasad.
The only thing separating you and the chaos is your four-wheel drive Landrush truck or the more exposed rear-wheel drive buggies. Stay in control of your nerves and you'll cross the finish line first.
Okej. Okej, no dobra, czyli głównie będzie to takie bardziej szalone, bardziej takie intensywniejsze. O, i mamy tutaj nowy sponsor właśnie. Dolik Food the Offroad. Bardzo ładny swoją drogą kolorek. Okej, te pojazdy niczym się za bardzo nie różnią. Właściwie to w ogóle nie różnią się osiągami, więc wybierzmy sobie po prostu coś ładnego. Dobra, weźmy sobie tego, który został przed chwilą naszym sponsorem. Jestem ciekaw, jak to się będzie prezentować. Ale kurczę, ładna ciężarówka, no. Fajne. Fajna, fajna, no buggy taki.
You're setting up your passes really well.
Mamy tutaj Aspen, Aspen, nie wiem, nie znam.
Keep on trusting your instincts out there.
Nie znam gościa. Ale ładny. Cyk, miniaturkę. A właściwie teraz. Elegancko. Jazda. Pokaż mi, jak to wygląda. Ej, ładnie. Bardzo ładnie. Dobra, tryb pierwszoosobowy challenge. Cholera. Nic nie widzę. Dobra, damy radę. Goście zakręt. Wow, wow, wow. Oj, to może być ciężkie. Coś mi się wydaje. Nie widzę w ogóle tej linii i muszę patrzeć co chwilę na mapę u góry. Jeszcze te dziady mi tutaj smolą tym tutaj śniegiem po oczach. Więc to jeszcze gorzej. Przez to jeszcze gorzej widzę. Ale to nic, jazda, wyprzedzamy tutaj. Hyc pierwszy. Lecimy, lecimy, lecimy. Zakręt, zwalniamy. Dobra. Pierwszy gościu przed nami. Wow, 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 poślizg. Ciasno ten zakręt bierzemy. <laughs> Hehe, ciasno. Dobra, dobra. Kurde, ten gościu to widzę, że on tutaj taki doświadczony trochę, dobrze jeździ, ale o, kurczę, a w poślizg taki mały wpadłeś, ziomeczku. Na prostej to już cię robię jak chcę. Robię cię jak małe dziecko. Chociaż małych dzieci nie wolno robić. Znaczy wolno, ale jak ma się plany, co? Co? Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy, które to jest okrążenie? Okrążenie, o cholera. Na co ja patrzę? Na okrążenie. Okrążenie trzecie na trzecie. Znaczy, no trzecie na trzecie, dobrze mówię. Dobra, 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 dobra.
Hej, co z tym zakręcik? Pokonujemy tutaj. Czy oni mi siedzą na dupsku? Nie, nie bardzo. W sumie jest duża odległość. Dobra, dobra, skaczemy. Skaczemy, jedziemy. Klaszczemy. Czy jadę po jakichś, nie wiem, poboczach, że tak powiem, trzęsie? Dziwny, dziwny. Przewaga. Sekundowa. Nie, więcej chyba. Kurde, to co w tym trudnego? Kurde, kto to wiedział? Ludzie tam niewzruszeni, nikt tam nie cieszy się, nie? Super. Zima, terenówki takie za fajne jeżdżą, nie? Ale a, dzień jak co dzień, nie? Every day. Okej, 2 sekundy przewagi.
This is a good step towards the final. Keep it up.
Jest, jest, jest.
If you race like that every time, we're going to...
To dobre kroki do tego, do finału. Jest, jest, very good. Jest, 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 jest. Jestem ciekaw, czy ktoś to w ogóle zna. Jest, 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 very good. Jest, jest, jest. Skąd to jest? Bo ja wiem. Dobra, poziom 7. Mam nowego sponsora, czy nie mam? Co? Nie mam nowego sponsora. Nikt nie sponsoruje.
You've qualified for the final.
O.
Nicely done.
Finał. Ej, ale po tym finale coś jeszcze mam.
Here's hoping we see you on the podium.
Jakiś historyczny bieg. <laughs> Okej, co ja teraz? Aha, jechałem tym tutaj, to teraz... Nie, jak to? Jyväskylä Shield Finlandii. Dobra, ja to zrobię. No problem. Co to? Klasa samochodu. Lata... Aha, rocznik 2000? No to lata 90. Kurczę, jestem fanem klasyków. A klasykiem się przejadę jakimś. Znaczy nie aż takim klasykiem, ale... O, Toyota Celica. Super Impreza z 95. Ford Escort mnie tak już kusi trochę. To jakaś Lancia, Toyota, Lancia. Nie, to ja Lancia na pewno nie chcę. Albo Toyota Celica. No, albo to Toyota. <laughs> Albo ten Ford Escort. Dobra, w sumie ostatnio był żółty, to teraz będzie ten. Tyle w temacie, kurde. Jak ja lecę, jak szalony z tym odcinkiem. Pokaż mi tego Forda Escorta. Pokaż mi go, pokaż mi go. No kurczę, dobrze wygląda. Ładny, ładniusi. Taki Seba Mobil trochę, nie?
You're totally owning the competition in every rally event.
Dobra, mamy Finlandię.
Show no mercy.
A tu już jeździłem tędy. Znam trasę, znam trasę. Fajna trasa. Myślę, że ty będzie się dobrze Fordzikiem jechać. Dobra, nic nie zmieniamy, żadnych ustawień, jak zawsze. I tutaj dalej lecimy z First Person Challenge. I... Ej, jak to same Ford Escort, jak to śmiesznie wygląda. Dobra. Dobrze, dobrze brzmi ten Ford. Bardzo dobrze.
Medium left into
Kurde, jak on dobrze jeździ. To będzie bułka z masłem.
easy right.
Proszę bardzo.
Keep right over crest.
120 na godzinę cały czas na liczniku trzymam.
Medium left long. Keep in over crest.
Prościzna. Gościu.
Medium right into crest.
Przejażdżka taka. Kurde, po co mi ten wycieraczki?
Easy left.
Przecież nie pada, nie?
Easy right, don't cut. Medium left.
Easy right, don't cut.
80, keep right.
No dobra.
Into hard left, keep in.
O, było blisko. Dobra. Tutaj jakiś ten ślimaczek.
Medium right.
Ślimaczek. Wiesz, co chodzi.
Easy left. Easy left, keep in. 80, keep right.
Dobra, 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 dobra. Tak generalnie zauważyłem, że na odcinkach, które do tej pory nagrywałem, jeżeli chodzi o na przykład tam jakieś tam stare DBD czy coś, odcinki, to ja taki zamulony siedzę, nagrywam to.
Easy left. Crest. 60. Hard right cut into easy right cut. 60.
No teraz robię sobie to, teraz robię tamto.
Easy left cut.
O nie, zabijają mnie.
Care into medium left over crest, into medium right over narrow bridge.
I tak sobie, telefon cicho, i tak sobie pomyślałem, że kurde, tak, nie wiem, może ja się stresuję przed tymi nagraniami i pomyślałem, że jednak będę tak trochę bardziej energiczny, będę bardziej sobą niż taki uuu.
Into easy left, keep in. Over finish.
Też, aj, nie zdążyłem screena ładnego zrobić, ale to nic. I tak sobie pomyślałem, że kurde, może by się przydało. Co? Minus 27? Trzecie miejsce? Restart, restart, raz, dwa, trzy. Ja ci dam trzecie miejsce. Za bardzo się zgadzają chyba. Dawaj mi tutaj. Dawaj pierwsze miejsce. Sekundę trzeba nadrobić. W ogóle masakra, że taka jedna sekunda i już ten. Spada się z podium. Znaczy, na podium jestem, ale
80, easy left over crest.
bez pierwszego miejsca. Dobra, teraz jazda. Na całego.
Into medium right.
Na całego.
Medium left into medium left.
No ja wiem w sumie, gdzie zawiniłem, dlaczego taki czas, bo ja jechałem 120 głównie.
Into easy right. Keep right over crest.
Teraz postaram się tak 130 trzymać na liczniku przynajmniej, nie?
Medium left long. Keep in over crest.
Powinno być lepiej. Linia zielona to znaczy, że wejdę w zakręt.
Medium right into crest.
Jej się będę słuchać. Pilot też mówi.
Easy left.
Easy left.
Easy right, don't cut.
O cholera! Myślałem, że będzie bardziej, że będzie more hard left.
Medium left. 80, keep right. Into hard left, keep in.
A tu easy, bardzo, very easy. Wow, wow, wow.
Medium right. Easy left.
Teraz to ja lecę, skracam wszystko, patrz, gościu, co się dzieje.
Easy left, keep in.
Przykro mi w sumie, że muszę powtarzać ten wynik, znaczy wynik, ten wyścig, bo chętnie bym zrobił następny i więcej by się pojawił na odcinku, nie?
80, keep right. Easy left. Crest. 60. Hard right cut into easy right cut.
A tak to, kurczę. Hyc. Zwalniando.
60.
Patrz, co się dzieje, ostre drifciory tutaj.
Easy left cut.
Fajnie się jeździ na tym trybie pierwszoosobowym, nie?
Care into medium left over crest, into medium right over narrow bridge.
Bardzo mi się podoba.
Dobra, tutaj będzie ten most.
Into easy left, keep in. Over finish.
It's easy left i over the finish. Ładnie teraz wyszedł screenik. No tak ma być. Pierwsze miejsce. Minuta 23, a w tym miałem 27. 4 sekundy do przodu. Tak ma być, tak ma być, kurczę, tak ma być. Very good. Dobra, dobra, zaliczone. Pokaż mi, kurczę, teraz nowych sponsorów. Przede wszystkim to mi pokaż, ile ja mam odcinka. 17 minut. Cholera, jak ja tutaj się zajeździłem, to po tej trasie to ja już muszę ten, kurczę, kończyć, bo to za długi odcinek będzie, kto to będzie oglądał. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz: dotrwałem. No, będę wiedział, o co chodzi. Albo dotrwałam, nie? Tak może być. A, no, eskorcik tutaj podjechał, zajechał. Tutaj Mariusz ze mną siedzi. Mariusz!
40.
Mariusz, siedzisz?
Crest, 40. Medium right.
Mariusz siedzi.
150. Keep left into medium right.
Opowiada, gdzie mam jechać. On tam na Google Maps wie.
Medium left into easy right.
Dobra, dobra, dobra. Lekko w lewo i jeszcze lżej w prawo.
40. Crest jump. Medium left long, keep in, over crest.
Skok! Wow, wow, wow.
Easy right. Into medium right.
Jak ja dojeżdżam do tych lamusów.
Medium left.
Dawać mi ich, kurczę.
Medium right cut. 40. Medium right.
Ścinam każdy zakręt, nie będę się tutaj pierdzielił w akcji.
Medium left opens into easy left.
Nie ma czasu na jakieś hamowanie durne.
60. Keep right into easy left.
Co najwyżej z gazu mogę odpuścić i tyle, nie?
80.
<laughs> Czekam, aż to wypomnę w jakimś wypadku, nie?
Hard right cut. Easy right cut.
Nie!
60.
Nie wypadaj z drogi.
Easy left cut. 40.
Dawaj, dawaj, dawaj tego gościa.
Into medium left, keep in, over crest, into medium right over narrow bridge.
Typie! Trąbie!
Easy left cut. Medium right.
Dawaj cię z lewej, wyprzedzam.
Medium left.
Prawidłowo.
Medium left, keep in. Medium left over finish.
Tu jest meta, o. Subcio. Bardzo ładnie, elegancko, musi być wjazd, musi być dobry wjazd. Minuta 25. Pierwsze miejsce. 3 sekundy przewagi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
I'm very impressed by your driving.
Very impressive, yes, yes, yes.
Getting on that podium really
Very impressive. I am very impressive driver. O, ale nutka, patrzcie, kurde, znaczy, patrzcie, słuchajcie. I to jest nutka idealna na zakończenie tego odcinka. Jeszcze zobaczę tylko, czy jakiś ten sponsor? Chyba nie, chyba sponsor na kolejny level tego reputacji wbija. No, dokładnie.
Dobra. I tutaj ma... O, co ja tutaj mam? Drifcik. Ale drifcik już będzie w następnym odcinku. Za ten odcinek, za oglądanie. Ja się nigdy nie nauczę. Za oglądanie tego odcinka serdecznie wam dziękuję. Zapraszam do kolejnych. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Do następnego. Trzymajcie się i hej.